Hej, hej, witajcie w roku 2022. W pierwszym filmie, pierwszym vlogu, bo vloga nie było chyba praktycznie przez cały grudzień. Ostatni vlog, jaki był, to był na temat rozprawy rozwodowej. A potem miałam tyle rzeczy i tyle spraw na głowie, że szczerze mówiąc w wolnych chwilach nawet nie myślałam o tym, żeby wyciągać aparat do nagrywania vloga, bo jak wyciągałam aparat, to nagrywałam po prostu filmy, więc no nie było vloga, nie było w ogóle czegoś takiego jak vlogmas, chociaż u mnie nigdy vlogmasów nie było. Ale tak, zaczynamy rok 2022, oby był lepszy niż poprzedni, oby nas pozytywnie zaskoczył i obyśmy były szczęśliwe. To jest chyba najważniejsze, nie? Ja zaczynam dzień od soczku pomarańczowego z cytryną, takiego kupnego z Hortexu, chyba gdzieś tam jest. I od płatków pod oczy, tak na bogato. Słuchajcie, kupiłam sobie te płatki Shiseido, znaczy kupiłyśmy z Olą na spółkę, bo tutaj jest 12 par, więc po prostu kupiłyśmy po 6 sobie par i kupiłyśmy jeszcze Milk Makeup. Tylko muszę je do Oli wysłać, bo się podzieliłyśmy na pół. Milk Makeup jeszcze nie próbowałam, te właśnie mam na sobie. Nagrywałam też, słuchajcie, <laughs> rolkę, tutaj mam swój statyw z telefonem, bo nagrywałam jeszcze rolkę z tymi płatkami w ogóle. W środku to wygląda tak, otwieramy tak pyk, pyk, pyk od dołu i mamy, jak widzicie, taką mleczną mazię. Płatki są <laughs> olbrzymie. Płatki są po prostu ogromniaste. Bardzo przyjemna taka płachta, ona nie jest taka typowo bawełniana, jak na przykład, nie wiem, które to płatki miały? Chyba Sephora ma takie płatki bawełniane. To jest taka jakby grubsza, jak w tamtych poprzednich Shiseido, w tych Benefiance, które miały trochę inny kształt. No to jak widać mają po prostu kształt na pół twarzy, mojej twarzy, a moja twarz jest ogólnie dużą twarzą, bo generalnie plus size, więc jak jesteście mniejsze i wiecie, macie drobniejszą twarz, no to te płatki to, <laughs> no to tak będą takie konkretne. Natomiast powiem Wam, że uczucie na razie jest bardzo fajne. Płatki kosztują w regularnej cenie 375 zł za 12 par, więc no jest to kawałek grosza. Natomiast no właśnie można się podzielić i kupić z kimś na spółkę, można poczekać, aż będą promki typu minus 20, minus 30, zależy jaka się trafi na Sephorze, tak więc tak to wygląda. Tak więc zaczynamy ten rok. Na razie póki co nic mnie nie zaskakuje, bo bateria mi mryga, <laughs> że jest rozładowana. Ja mam ten aparat już kilka lat i jakoś się nie dorobiłam dodatkowej baterii. Zawsze po prostu jest problem, bo muszę czekać, aż naładuję ją znowu. Tak więc ja sobie zrobię moją poranną pielęgnację, może się przebiorę z tej piżamy, wrzucę rolkę na Instagram, dokończę soczek, może coś zjem i odezwę się do Was później. W międzyczasie podładuję aparat.
Trochę się już ogarnęłam, co prawda bez makijażu dzisiaj, niech mi skóra odpoczywa i zaczęłam przyglądać sobie szafkę z kosmetykami tutaj z tyłu i wyciągać na przykład palety, które myślę o tym, żeby puścić w świat. Na przykład, nie wiem, mała Nataszka Denona, mały Viseart. Myślę, że chyba jednak puszczę w świat też tą paletkę z Hudy, tą Wild, bo jednak, oj, zaświeciłam Wam lusterkiem. I jednak nie korzystam z niej. I wspominałam Wam w podsumowaniu chyba makijażowym w zeszłym tygodniu, że będę się decydować i puszczać też w świat te małe Hudy nudziakowe, bo one też nie mają dużego zużycia, rzadziej po nie sięgam. Owszem, ja je bardzo lubię, uważam, że to są akurat z tych mniejszych jedne z lepszych palet, dlatego one się u mnie tak długo uchowały. Ale po prostu, wiecie co, bardziej myślę o tym, ta Rich jest po prostu cudowna. Tylko one są wszystkie takie, wiecie, podszyte czerwonym kolorem, tak jakby. Jeżeli sobie na przykład zestawimy, tutaj jest medium, tutaj jest rich, no to one są właśnie, widzicie, takie właśnie niby brązowe, ale jednak takie jakby podszyte burgundem, pomarańczem. I one są bardzo fajne i mi jest dobrze w tych kolorach. Ale tak jak Wam mówiłam, w ogóle myślę po prostu o tym, żeby trochę przetrzebić te zapasy paletowe, żeby mieć miejsce na nowe palety, bo po prostu nie chcę mieć, wiecie, wyrzutów sumienia, że mam tyle palet i dlaczego kupuję kolejne. I co prawda to są takie głosy, wiecie, trochę w mojej głowie, trochę też ludzi piszących, ale mimo wszystko zawsze, nawet moja mama tak <laughs> często mówiła, przynajmniej na początku. I jeszcze, o, by the way, te dwie Too Face'owe też puszczam dalej w świat. Ale bardziej chodzi mi o to, że właśnie chcę mieć przestrzeń na to, żeby jakby jeżeli wyjdzie jakaś fajna paletka, po prostu móc ją kupić, wypróbować i nie mieć jakby czegoś takiego, że nie mam miejsca, a mam tyle palet, a coś tam, a coś tam. Wiecie, mogłabym mieć i 5, i 10 razy więcej palet. Są ludzie, którzy mają po 300 palet na przykład, ale to już są duże kanały i w dużej mierze dostają te palety, ale są ludzie, którzy też kupują i mają ochotę na to wydawać pieniądze. I ja też miałam ochotę na wydać pieniądze na te wszystkie moje palety i ja nie widzę w tym nic złego. Tylko że teraz po prostu tak, wiecie, z nowym rokiem tak mi się wzięło, że może jednak część właśnie, której nie korzystam, no nie pamiętam, kiedy ostatni raz korzystałam właśnie z tych paletek. Ja je bardzo lubię i dlatego ja się długo z nimi rozstawałam, ale właśnie nie pamiętam, kiedy ostatni raz z nich korzystałam. To samo na przykład z tymi paletkami. Tak więc dlatego stwierdziłam, że właśnie takie te małe puszczę dalej w świat. Zostawiam Wam w ogóle linka do mojego OLX-a, bo szczerze mówiąc to ja nie wiem, czy to już będzie na OLX-ie, czy nie, bo to jest taki mój na razie plan, ale muszę jeszcze zrobić zdjęcia, wrzucić to właśnie na OLX-a, pomyśleć w ogóle, jaką cenę za to, wiecie, dać, więc no jeżeli jesteście zainteresowane, po prostu wejdźcie, zobaczcie, tak jakby ja nikogo do niczego nie namawiam, ale tak sobie pomyślałam, że po prostu no zrobię troszeczkę, wiecie, porządku tutaj w tej szafce za mną, żeby mieć miejsce na nowe rzeczy. Nowy rok idzie, old with, jak to jest, out with the old, in with the new. To jest takie chyba powiedzenie, nie? Czyli właśnie Przetrzebić, zrobić miejsce po prostu na nowe rzeczy, tak więc to akurat tych kilka palet na pewno będą właśnie na OLX-ie. Kilka tam już jest w ogóle wystawionych, ale to są bardziej kolorowe i nie ma nimi zainteresowania, ale może na przykład ktoś się znajdzie, kto będzie jednak chciał jakieś kolorowe paletki. Tak więc trochę się namachałam dzisiaj, bo tak, zrobiłam sobie w ogóle porządek w kuchni, zanim jeszcze przed Sylwestrem, tak żeby wiecie, było ładnie, bo przychodziła koleżanka i tak wiecie, w ogóle żeby tak przestrzeń była taka ładna, bo jednak jak ja jestem sama, to tak trochę powiem Wam, że łatwiej mi nie trzymać porządku. Ja nie jestem perfekcyjną panią domu, ja jestem niby poukładana, ale trochę jednak bałaganiara. Na zasadzie tu coś odłożę, tam coś odłożę. Tutaj jeszcze w tym mieszkaniu nie mam jakby czegoś takiego jak konkretne miejsce na konkretną rzecz. W domu, no to tak miałam, bo wiadomo, że przez te x lat się trochę tak nazbierało. Tutaj jestem, no, czwarty miesiąc, tak? 4 miesiące minęły, czyli piąty miesiąc. I jeszcze nie mam takiego poczucia, że mam jakieś konkretne miejsca. I jeszcze w ogóle, słuchajcie, zaraz wam odepnę was od statywu. Tu na górze, o, widzicie te szafki wszystkie. Tam na górze, one wszystkie są puste, te szafki. Ja tam na przykład nic nie powkładałam, a z kolei tu <laughs> jest jeden wielki pierdolnik. Więc też zaczynam, nie wiem, może też zaczynam już, zamknę tutaj tą szafkę, żeby nie przeszkadzała. Zaczynam też chyba tak powoli myśleć, żeby właśnie może jednak jakoś może bardziej pokładać. Też na przykład ta duża szafa, która jest tam, o tam, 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 tam na górze też nic nie ma. I też myślę, żeby tam właśnie jakieś rzeczy powkładać, tylko muszę jakąś drabinkę albo krzesło, bo jestem za niska, żeby tam sięgnąć. Więc no, to było trochę tak, że właśnie się wprowadziłam, wjechałam ze wszystkim. Część rzeczy pochowałam, część rzeczy została właśnie tak na wierzchu i tak są. I chyba dojrzewam do tego, żeby to pochować, że właśnie jak tak wchodzę w nowy rok, to żeby tak właśnie wszystko, wiecie, pochować, zrobić tutaj trochę więcej przestrzeni. Na przykład nie chowałam tutaj, zaraz Wam pokażę tu. Tu są te w tych szarych kartonach, to są zestawy z laku, które będą na 15 tysięcy na rozdanie. Tak więc one na przykład tak stoją na wierzchu, bo no będę chciała po prostu niedługo właśnie, znaczy będę chciała, no jak dobijemy do tych 15 tysięcy, co w zasadzie prognozowane jest właśnie jakoś w styczniu, no to tam chyba są 2 albo 3 zestawy, to one będą dla Was. Tak więc też nie chciałam ich jakoś za głęboko chować, żeby po prostu potem ich nie szukać, bo schowałabym je w takim miejscu, żeby było <laughs> łatwo znaleźć, a potem się okazuje, że nie można znaleźć. Mi się tak bardzo często niestety zdarza.
Tak więc taki mam właśnie, wiecie, początek roku, że tak sobie przeglądam, tak myślę. Trochę dzisiaj lightowo, tak w zasadzie nic nie robię, trochę nawet Amazon, właśnie, Amazon Prime sobie wykupiłam w czasie świąt, bo mój brat mi się zapytał, czy mam. Ja mówię, że nie, słuchaj, i Netflix, i to, mówię, kurde, za dużo tego. On mówi, ty, ale 49 zł za rok. Mówię, serio? On mówi, no tak, no to dlatego ja kupiłem. No i właśnie tak spojrzałam na ten Amazon Prime, popatrzyłam, co tam jest i stwierdziłam, mówię, dobra. Na razie to jestem jeszcze w trakcie pierwszego miesiąca, tego trial miesiąc, tak, za darmo, bo to większość tych platform tak robi. Ale powiem Wam, że kilka fajnych rzeczy znalazłam. Na Instagramie wrzucam swoje polecajki, tam zrobiłam całą taką zakładkę Amazon Prime, więc jeżeli tam jesteście zainteresowane, możecie zajrzeć. Ewentualnie, jeżeli Wy coś chcecie mi polecić, na przykład z Amazon Prime. Mam dużo od Was polecajek, na przykład The Marvelous Mrs. Maisel, Koło Czasu. To były takie dwie główne, które się najczęściej przewijały. Kurczę, widzicie, ja już nie pamiętam, ja tam obejrzałam kilka rzeczy już i Modern Love, czyli takie krótkie historie miłosne właśnie, które były przesyłane do New York Timesa i na podstawie tego powstał właśnie taki serial, więc tam też kilka odcinków już obejrzałam. Więc no zachęcam Was, zobaczcie, ewentualnie właśnie jeżeli coś macie do polecenia, to dajcie znać, więc poza Netflixem, który w zasadzie wielu, wielu już jakby, wiecie, no już bardzo dużo osób poleca, no to właśnie u mnie jeszcze będzie Amazon Prime, tak więc może na przykład czegoś tam szukałyście. Tak więc tak, taki mam dzisiaj początek właśnie roku, żeby wszystko poogarniać. Bardzo się cieszę też, że nie przeholowałyśmy z koleżanką z alkoholem wczoraj i po prostu się dobrze czuję. Owszem, wyleniuchowałam się, w piżamie dosyć długo byłam, ale rano tą rolkę nagrywałam, więc to też sporo czasu <laughs> zajęło. Ale wyleniuchowałam się i jakoś tak po prostu dzisiaj mam totalnie chillowy dzień i chyba muszę wrócić jakby też do nagrywania takich vlogów, żeby być z wami na bieżąco i w ogóle, wiecie, wam mówić, no bo przez cały grudzień niewiele tego się działo, no ale autentycznie po prostu, wiecie, nie miałam za bardzo jakby siły trochę też i nie wiedziałam za bardzo, co wam mówić i ciągle były te kalendarze adwentowe i promocje i coś tam. I tak naprawdę no to by trzeba było z dnia na dzień mówić, a ja akurat no raczej nie sądzę, żebym robiła coś takiego jak daily vlogi. To nie jest mój klimat. Może kiedyś, słuchajcie, nie wiem, rok temu, półtora roku temu ja mówiłam, że vlogi to nie jest mój klimat. <laughs> Tak więc wszystko jest możliwe i wszystko się może zdarzyć i zdarzyć. Więc kto wie, ale no na razie no daily vlogi to jest jednak trochę za trudna sprawa, no bo mając pracę, jakby to wiecie, normalną taką od 9 do 5, od poniedziałku do piątku, no vlogowanie robi się troszeczkę skomplikowane i też z kolei po prostu czasami nie mam siły. <laughs> Co tu dużo mówić, czasami po prostu nie mam siły. Wyłączę komputer, odsapnę i w ogóle nie mam ochoty się <laughs> więcej odzywać, więc no tak też bywa. Dobra.
Też muszę teraz chwilkę odsapnąć, może sobie zrobię jakąś kawkę i tak właśnie w dobrym miejscu usiadłam, bo teraz mam widok na całą tą właśnie ścianę z tymi mebelkami i tak myślę, co gdzie pochować, jak to poporządkować, tak więc zobaczymy, bo na razie myślę. Równie dobrze nic może z tego nie wyjść i mogę wcale tego nie pochować, ale intencja dobra jest. Zrobiłam sobie kawę, zdjęłam opaskę, bo chcę Wam coś pokazać, bo umyłam sobie wczoraj wieczorem włosy. Tak wiecie, na zasadzie po południu, pod wieczór, żeby one mi przeschły, bo dzisiaj miałam kręcić, ale trochę mi się ich nie chciało kręcić po prostu, więc na razie są takie, jakie są, ale to nawet dobrze, bo właśnie mam takie pytanie. Użyłam takiej maski emolientowej, to jest z Hairy Tail Cosmetics emolientowa maska do włosów, chyba średnioporowatych? Nie, do włosów średnia i wysoka, do włosów średnio i wysokoporowatych. Ja tą maskę dostałam od Ewy, która prowadzi Instagrama, ona... Chyba Instagram się nazywa Mazurek Makeup, o ile się nie mylę, chociaż tam już jest większość właśnie o włosach, bo Ewa przeszła niesamowitą w ogóle drogę, jeśli chodzi o włosy, bo zachorowała na COVID, po COVidzie wypadło jej tak naprawdę, nie wiem, 75% włosów, 90% włosów, no i całą drogę pokazywała na Instagramie, więc podlinkuję Wam jej kanał, znaczy Instagram na dole, jeżeli jesteście ciekawe. No i ona mi właśnie podrzuciła tą maskę, tak stwierdziła, że chyba powinna być dobra do moich włosów. I ogólnie przy pierwszym użyciu była całkiem fajna, ale na przykład wczoraj właśnie ją użyłam i mam wrażenie, jakby moje włosy dzisiaj były tłuste. W sensie takim, że na przykład zobaczcie tutaj na tą grzywkę. Nie wiem, czy ja źle wypłukałam tą maskę, chociaż no moment, ja tej maski tutaj nawet nie nakładałam, a myłam włosy tym szamponem z Only Bio. Takim. A jeszcze inna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, że właśnie ja kiedy ich nie ułożę i one są takie sobie, jakie są, zabierzmy to stąd. Czy widzicie, jak one mi falują? I tak sobie rozważam. Ja już robiłam takie podejścia, zakusy do tego. O, widzicie teraz, jak ładnie widać. Robiłam zakusy do tego, że chyba bym chciała spróbować w tym roku wydobyć skręt z tych moich włosów. I zobaczymy, co się będzie działo, czy to coś w ogóle da. Bo ta maska emolientowa na pewno powoduje, że te włosy są takie dociążone. One są, zobaczcie, takie ładne, błyszczące. Ja miewam takie błyszczące włosy, chociaż powiem wam tak, jak patrzę tak z dołu tutaj, to one wydają się takie kiepawe. Ale jak patrzę w podgląd, to tak nawet całkiem fajnie, fajnie wyglądają. Natomiast właśnie tak myślę, czy by ten rok nie spróbować właśnie wydobyć sobie skrętu. Ja, jak wiecie, temat włosowy to jest w ogóle dla mnie czarna magia. Nie tylko dla mnie, bo dla wielu z Was też, tak jak piszecie, chociaż jest wiele z Was, które po prostu mają to, wiecie, chciałam powiedzieć, ogarniają, od tak mają w jednym palcu i zrobiłam dwa w jednym. W każdym razie te, które ten temat bardzo mocno ogarniają, ja tego tematu w ogóle nie ogarniam, nie mam pojęcia, na co zwracać uwagę. No i tak właśnie myślałam, że może w tym roku byłby taki czas, kiedy by spróbować właśnie wydobyć skręt z tych moich włosów, bo jak ja mam mokre, to mam autentycznie po prostu no tak pofalowane jak Jak tu, jak pod spodem tak wyciągałam, tak to mam takie, o, tutaj chyba widać. Przecież jak one tak są razem, to w zasadzie mało widać, ale no o. I one są takie pofalowane, więc może by się udało z tego jakiś skręt zrobić. No bo tak, nie mogę ich zostawiać tak samych do wyschnięcia, bo wyglądam, jakbym się nie mogła zdecydować, czy chcę mieć proste, czy chcę mieć pokręcone. Więc albo muszę je potem po prostu wziąć na lukówkę, pokręcić, na prostownicę w zasadzie, bo ja prostownicą kręcę włosy, albo na szczotkę, wiecie, powyciągać i powywijać. Więc tak czy siak muszę to robić po prostu na ciepło, no bo inaczej nie da rady, wyglądam troszeczkę jak i ci nie wracaj. I w sumie rozwiązanie jest takie, że najczęściej robię tak, tak, tak i tyle. Więc no w sumie nie chcę na razie tak związywać włosów, chcę, żeby one sobie właśnie tak luźno po prostu pobyły. W ogóle ostatnio mam póki co spokój z moim ŁZS-em, też jest dobrze. Nie jest idealnie, ale jest dobrze, natomiast czeka mnie wizyta u lekarza, bo w końcu się zapisałam, tak więc może będę miała jakieś, nie wiem, nowe leki, nowe maści, nowe coś tam, więc też wtedy liczę na to, że właśnie na twarzy się trochę też to uspokuje. Boże, nie umiem mówić. Że będzie lepiej na twarzy. Naprawdę zaczęłam się zastanawiać, czy się uspakuje, uspukuje. Bez kitu miałam chwilowy brain freeze. Tak więc, że troszeczkę, wiecie, sytuacja się poprawi i będę mogła testy podkładów robić, bo naprawdę czeka KVD Good Apple, czeka Bobbi Brown, czeka Lisa Eldridge. Ja bym tak bardzo chciała. Lisy to w ogóle nie tykam, bo te próbeczki są <laughs> takie malutkie, że wiecie, ja chcę chyba w ogóle inicjalnie pierwsze wrażenie też nagrać, bo boję się, że tego podkładu będzie tam za mało, tak więc no, dużo czeka i ja bym chciała wrócić do testowania podkładu. Wiecie, moja cera tak ogólnie, tak jak na przykład teraz możecie widzieć, no nie jest jakby w złej kondycji, jest ogólnie ładnie i tak dalej, ale jak nałożę podkład i chociaż teraz na przykład nie widać suchych skórek ani nic, a jak nałożę podkład, to momentalnie po prostu wszędzie, gdzie się da, to jest widoczne, tak więc no ja akurat właśnie bardzo mało się maluję i ewentualnie, wiecie, troszeczkę tutaj korektora, brwi sobie dorysuję i heja, i to wszystko. Tak więc idę niedługo do lekarza, zobaczymy, co mi powie, zobaczymy, czy coś nowego przypisze. To jest w ogóle inny lekarz, bo ja wcześniej w zeszłym roku byłam w Medicoverze, ale odkąd jestem jakby na etacie, no to tutaj mam opiekę w LuxMedzie z kolei, więc zupełnie inny lekarz, tak więc zobaczymy, co powiedzą. No ja sobie spiszę te leki, które wcześniej miałam przepisane, żeby w ogóle, wiecie, pójść z jakąś tam historią do niego, żeby też wiedział, ale no zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie. Też w tym miesiącu czeka mnie jeszcze zrobienie korony, no bo przecież ta tymczasowa się rozpadła, tak więc też <laughs> kolejny wydatek czeka bardzo. Bardzo mnie to cieszy, no ale co zrobić? Chcę zrobić tą koronę i mieć po prostu kwestię uzębienia już zamkniętą. Mam nadzieję, że ona już będzie faktycznie zamknięta, że już w zasadzie po prostu pozostanie tylko, wiecie, regularne czyszczenie kamienia i po prostu te przeglądy i to wszystko, że już naprawdę będzie dobrze. Ale wiecie, zobaczymy.
No dobra, słuchajcie, to chyba czas zakończyć tego vloga i tym razem nawet to nie jest FRANKENVLOG, bo to w sumie jest vlog tylko z jednego dnia. Zaczynałam od soku pomarańczowego przez kawę, kończymy na winie, ale dzień się kończy, w zasadzie no, planuję troszeczkę jednak też odpocząć w ten weekend. Chyba po prostu nic nie robić. Na zasadzie, nie wiem, odpalić sobie Amazon Prime i coś mi weszło do oka i po prostu obejrzeć, oglądać coś i autentycznie nic nie robić. I wydaje mi się, że w ogóle w tym tygodniu będą chyba tylko dwa filmy, bo w ogóle ten tydzień też jest krótki, bo mamy 6 stycznia zaraz. Większość i tak ma urlopy w ogóle. U mnie akurat jest tak, że większość zwrotek, jakie dostaję, to w ogóle zapraszamy 10 stycznia, tak więc w tym tygodniu praktycznie nikt chyba nie pracuje. Wszyscy są na urlopach. Oczywiście wiem, na pewno będzie ktoś, kto pracuje. Ja na przykład pracuję, tak? Te 3 dni tutaj pracuję. Natomiast no raczej większość ma urlopy. Powiem Wam, że nie podobają mi się te moje włosy. W sensie są takie obciążone strasznie po tej masce i tłuste, że chociaż wczoraj myłam, to jutro je chyba znowu umyję, bo trochę są takie ble. Takie po prostu jakby były tłuste. Więc chyba albo może ją niedokładnie tą maskę zmyłam, albo po prostu była zbyt obciążająca tym razem dla moich włosów, więc no nie, muszę je zdecydowanie ponownie umyć. Natomiast tak sobie pomyślałam, ponieważ ja robię regularnie Q&A na Instagramie, ale tutaj nie było od jakiegoś czasu Q&A, tak więc jeżeli jesteście czegoś ciekawe, macie jakieś pytania, to zadajcie je tutaj po prostu w opisie. Może połączymy to Q&A akurat właśnie z rozdaniem na 15 tysięcy, tak więc jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu zadajcie. Potem właśnie w okolicach tych 15 tysięcy, czyli pewnie jeszcze w styczniu nagram to Q&A. Nie wiem, czy słyszałyście, zadźwięczał mi komputer, możliwe, że bardzo cicho, ale zadźwięczał mi komputer, bo jakiś czas temu dałam się namówić i założyłam konto na Sympatii. Na Tinderze miałam już od dawna, ale na Sympatii dopiero od niedawna i powiem Wam, że ilość oszołomów, jaka tam jest, jest jeszcze większa niż na Tinderze. Bo tam na Sympatii może do Was napisać każdy. Na Tinderze to się trzeba zmaczować i oczywiście każdy patrzy, wiecie, najpierw po zdjęciu, więc tych maczy jest zdecydowanie mniej. A tutaj to tak naprawdę każdy może do Was napisać i ludzie to są tacy bajkopisarze, że po prostu wow, naprawdę. Takie teksty czasami się trafiają, że... I nawet porównywałam, okazało się, że kilku w ogóle panów, to dokładnie kopiuj wklej, wiecie, z koleżanką, która mnie właśnie namówiła na tą sympatię. To są te same teksty. I ja, i ona dostajemy te same teksty od tych samych osób, więc w ogóle. <laughs> Tak więc dałam się namówić na sympatię, <laughs> zobaczymy jak będzie. Na razie powiem Wam, że nie jestem zachwycona i trochę jestem nawet wręcz podłamana.
Tym, co tam się dzieje i tym w ogóle, jaki tam jest element. Aczkolwiek podobno można trafić. A z drugiej strony, gdzie poznać, jak za bardzo nie chodzimy nigdzie, bo siedzimy w domu, bo jest pandemia. Oczywiście wiem, że są wyjątki i tak dalej. Jakby na pewno można poznać nawet w sklepie spożywczym. No ale jednak jakby nie patrzeć, to zdecydowanie mniej się tego dzieje. No a też tak naprawdę w mieście mieszkam od 4 miesięcy, więc nie mam takiej rutyny, że wychodzę sobie co wieczór gdzieś do klubu. Raczej zresztą to nie jestem ja. Ja nie jestem tego typu osobą. Dobra, zaczynam już trochę ględzić i jestem już zmęczona po prostu ogólnie. Więc zróbmy tak, zostawcie pytania do Q&A. Miejmy nadzieję, że ten rok po prostu będzie lepszy, pozytywnie nas zaskoczy, będzie ciekawy, będziemy zadowolone, będziemy realizować jakieś swoje cele. Marzenia zawsze warto mieć, jeżeli zrealizujemy jakieś marzenie, to zawsze warto mieć kolejne, żeby mieć do czego dążyć. Ja nie jestem osobą, która składa postanowienia noworoczne, nigdy tego nie lubiłam, bo równie dobrze mogę od każdego następnego poniedziałku, środy, czwartku, cokolwiek po prostu zrobić. Tak więc nie mam żadnych postanowień noworocznych. Natomiast jeżeli wy jesteście osobami, które lubią takie rzeczy, które, nie wiem, tworzą sobie właśnie takie listy postanowienia, coś takiego, no to życzę Wam, żeby Wam dobrze szło, żebyście były zadowolone, żebyście odhaczały swoje kolejne kroki, swoje kolejne, wiecie, cele, małymi kroczkami do celu, tak, pasito, pasito, czyli krok po kroku. Lubiłam tą piosenkę swego czasu, bardzo. Tak więc myślę, że to tyle. Witamy się w nowym roku. Będą, myślę, że częściej vlogi, bo tak w sumie było fajnie do Was dzisiaj pogadać i po prostu tak coś mi przyszło do głowy, to chwyciłam aparat i do Was pogadałam. Więc no myślę, że muszę znowu wrócić do vlogów, bo ten miesiąc przerwy, no po prostu bym chciała wrócić do vlogów, tak więc i na pewno do testów podkładów, ale o tym już mówiłam, zobaczymy, co powie lekarz i tak dalej. Tak więc przypominam, że w tym tygodniu będzie jeszcze tylko jeden film, co prawda nie wiem, kiedy go opublikuję, czy w czwartek, kiedy wszyscy mają wolne, o, kolejny dzwonek, czy w czwartek, kiedy mają wolne, czy wszyscy, czy w środę, czy w piątek, nie mam pojęcia jeszcze, słuchajcie, bo jeszcze go nawet nie mam nagranego, a naprawdę po prostu mam ochotę na chill w ten weekend, mam ochotę po prostu na chill. No dobra, więc żegnam się z Wami w tym vlogu, witam się z Wami w 2022. Czekam na jakieś pytania, jeżeli macie, pytajcie o cokolwiek. Nie zawsze muszę na wszystkie pytania odpowiedzieć, jeżeli będą zbyt inwazyjne, ale zawsze staram się w jakiś sposób dać Wam znać i z reguły już mniej więcej wiecie, o co pytać, o co nie, ale są na pewno nowe osoby, no bo jednak świętujemy zawsze jakiś tam 1000, więc jeżeli są nowe osoby, to zachęcam Was, żebyście zobaczyły playlistę Q&A, które już były, a u mnie te Q&A są bardzo długie, więc będzie co binge-watchować. Więc zostawiam Wam też odnośniki właśnie do tej playlisty Q&A-owej, tak żebyście mogły je zobaczyć.
No i tyle. I w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, dziękuję Wam za rok, który minął i dziękuję Wam za wspieranie mojego kanału i rozwój, bo dzięki temu, wiecie, no jest dużo nowych rzeczy, które można wypróbować, coś fajnego znaleźć, coś polecić. Dziękuję Wam za Wasze polecajki. No i aby nam się dobrze układało w tym kolejnym roku i aby się kanał też dobrze rozwijał, to tego sobie sama życzę, bo jednak to jest też bardzo fajne, jeżeli widzicie, jak praca, którą wkładacie w coś, jakby wiecie, przynosi Wam rezultaty. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i tego sobie i Wam życzę, żebyśmy po prostu widziały rezultaty swojej pracy, były z siebie zadowolone i kończę już ględzić. Trzymajcie się w takim razie ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa.